Cześć wszystkim, witajcie w nowym tutorialu i dzisiaj będzie to taki filmik tutorialowo-demonstracyjny. Będzie to tutorial do makijażu takiego arabsko-wakacyjnego, mocne czarne kreski, akcent kolorystyczny. I również będę prezentować kilka nowości, które wcześniej pokazywałam na moim Facebooku. To są takie premiery kosmetyczne i również pokażę Wam moje nowe rzęsy w akcji. I mam nadzieję, że ten filmik będzie Wam się miło oglądało i że coś z niego ciekawego wyciągniecie, więc zapraszam do oglądania. Zaczynam od podkładu i tak jak w przypadku twarzy miesiąca, czyli filmiku z makijażem miesiąca moim, to użyję dwóch podkładów Laura Mercier Silk Creme w odcieniu Bamboo Beige i Bourjois Healthy Mix w odcieniu Light Vanilla. I je zmieszałam sobie tutaj na dłoni i będę nakładać cienką warstwą na twarz. I korektor, który absolutnie uwielbiam, to jest Laura Mercier High Coverage Concealer for Under Eye. Używam go już od jakiegoś czasu i to jest mocno kryjący korektor, który dla mnie rozjaśnia okolice pod oczami. To jest taki element również konturowania twarzy i jest mocno kryjący, ale jak inne mocno kryjące korektory, ma taką świetną formułę po prostu, nie waży się na twarzy, po prostu mocno kryje i rozjaśnia i nic więcej nie robi, żadnych śmiesznych wydziwiasów, żadnych akcji, <laughs> po prostu świetnie działa i go uwielbiam. Ma leciutką konsystencję, wystarczy odrobinkę, ja naprawdę małą kropeczkę sobie nałożyłam na palce i zazwyczaj zaczynam nakładanie tutaj na policzkach przy nosie. Wyciągam to do góry. Nakładam również tutaj pod łuk brwiowy, na środek brody i nosa. I potem to rozcieram gąbeczką Beauty Blender, czyli rozcieram tak do góry, żeby po prostu pod oczami znalazła się odrobina tego. Nie potrzebuję tam dużo, bo może być za mocno. Najwięcej tego rozjaśnienia chcę właśnie w tym miejscu, na środku policzka, pomiędzy ustami a oczami.
I kolejny będzie puder, również z Laura Mercier i jest to Loose Setting Powder, który również bardzo, bardzo uwielbiam. To jest ostatnio to są moje trzy kroki do idealnej cery z Laura Mercier, jakoś tak się złożyło. Ale kosmetyki Laura są naprawdę świetne i na szczęście można je dostać w Polsce bez problemu w Douglasie bodajże. I pudruję sobie całą twarz. Teraz szybko podkreślę brwi moją ulubioną kredką Archery z Soap & Glory. Żel do brwi z MAC i cielista kredka Prestige. Zaczynam cieniowanie od brązowego matowego cienia. Jest to brązowy matowy cień w odcieniu Soft and Sexy z paletki Naturally Yours Zoeva. I ja sobie ten cień prosto z pędzelka do rozcierania nałożę na całą powiekę. Nałożę go również na dolną powiekę. Chcę, żeby to były takie miękkie, roztarte linie. Nic bardzo intensywnego ani skoncentrowanego. Po prostu ładnie roztarty, dokładnie cień dookoła oka. I będę teraz malować moje kreski i będę używać kremowych kolorów wodoodpornych firmy Anastasia Beverly Hills. I mam tutaj 6 odcieni, które Wam pokazywałam na Facebooku. 6 pięknych letnich, pastelowych kolorów, które tutaj zaraz się wywalą. No ale mamy tutaj róż błękitny, taki miętowy, żółty, pomarańczowy i taki przytłumiony róż. I ja będę używać tego tutaj błękitnego, właśnie tego. Resztę sobie odkładam. I również będę malować czarne kreski. Tak się składa, że również mam, to jest mój ulubiony żelowy eyeliner i to jest również z tej serii Waterproof Cream Color, tylko ten ma odcień Jet, czyli jest czarny, ze starszej kolekcji. Ona jest stała kolekcja, już chyba pierwszy odcień, jaki wypuściła, jeden z pierwszych w zeszłym roku chyba. I używam go cały czas, jak widzicie, zużyłam już sporo. I będę malować sobie kreski. I najpierw na górnej powiece. Malowanie górnej kreski kończę razem z łukiem mojej powieki. I teraz zaczynam malowanie dolnej kreski i będzie ona biegła przez całą długość dolnej powieki i wyciągała się tak jakby troszkę od dołu. W ten sposób. Tutaj od razu malując kreskę staram się zrobić taki dzióbek wewnętrznej części powieki. Linię wodną pomaluję sobie czarną kredką i tutaj między rzęsy, żeby wszystko tutaj było dokładnie czarne. Po namalowaniu czarnych, takich arabskich kresek pora na mój niebieski eyeliner i namaluję nim dwie kreski od wewnątrz i na zewnątrz pod moją czarną kreską, czyli od wewnątrz, zaraz pod tą czarną kreską, troszkę wydłużając ją na szpicu, tak żeby się ładnie zanikała na środku. I druga porcja na zewnątrz. W wewnętrznej części powieki jeszcze dołożę, żeby te kreski były ciekawsze, dołożę takiego metalicznego, turkusowego eyelinera, który kupiłam ostatnio w Boots i jest bardzo wodoodporny i bardzo intensywny, jest po prostu śliczny. I to jest eyeliner firmy No. 7 i nim pomaluję odrobinkę tą wewnętrzną, jakby środkową część mojej kreski. Tak, żeby troszkę gradientowo było, żeby się tak ładnie przechodziła w różne odcienie. A zewnętrzną część kreski pogłębię takim pięknym, połyskującym kobaltowym cieniem właśnie z letniej kolekcji Anastasia Beverly Hills. Ta kolekcja właśnie razem z Z tymi eyelinerami wodoodpornymi przyszła. I takim precyzyjnym pędzelkiem zaznaczę zewnętrzną część tej kreski. Gdyby nie baza z tego eyelinera, to ten cień nie miałby się do czego przyczepić i zupełnie nie byłby intensywny ani widoczny. Musiałabym go użyć na mokro, ale też mógłby być prześwit. A tutaj mam bardzo ładny, bardzo ładny odcień. A wewnętrzną część rozświetlę takim połyskującym na niebiesko-zielono pigmentem Inglota numer 310. Nabieram go odrobinkę na ten sam pędzelek, którym nakładałam ten niebieski. I dokładnie po tej kresce niebieskiej maluję tym błyszczącym. Dzięki temu uzyskam taki ciekawszy, bardziej błyszczący, przyciągający uwagę akcent obok tej czerni. A wewnętrzne kąciki jeszcze rozświetlę akcentem takiego cienia, to jest taki żelowy cień z mocnymi drobinkami, taki biały, troszkę opalizuje na różowo. I to jest cień Illusion d'Ombre numer 81 firmy Chanel, który totalnie mnie przyciągnął i pomyślałam, że to jest coś w moim stylu i chętnie tego używam teraz. I takim małym pędzelkiem nałożę to wewnętrzną część kącika wewnętrznego górnej powieki. Jak widzicie, naszły mi te drobinki na eyeliner. I żeby to wyczyścić, to po prostu wracam pędzelkiem do eyelinera i poprawiam i te błyskotki zanikają. Tak samo na dole, jak coś tam Wam się wyjedzie, czy pigment za bardzo wyskoczy na czerń, to łatwo można to i szybko poprawić. Na tym etapie zostało mi już tylko podkręcić sobie rzęsy zalotką, wytuszować je czarnym tuszem i będę doklejać rzęsy. Premiery doczekały się moje drugie zaprojektowane dla Perfect Eyelashes rzęsy i są to rzęsy, które nazywają się, ups, odwrotnie, nazywają się Black Leather. Pierwszy model nazywał się Russet Feather i to jest model syntetyczny, to jest model, który jest krótszy niż inne standardowe rzęsy, dlatego ja je lubię podporządkowywać do kategorii połówki. I są to takie bardziej kocie, wyciągnięte, gęste, jak widzicie, takie poczapieżone, bardzo ładnie Wykonane z cieniutkim paskiem, wykonane metodą 3D, czyli te rzęski nie są prosto, tylko są tak nakładane jedna na drugą, pokrzyżowane, żeby ten efekt był no nie taki prosty i wiecie, błyszczący, jak to syntetyczne rzęsy czasami wyglądają bardzo sztucznie, tylko żeby były takie bardziej pomieszane i żeby po prostu lepiej wyglądały. I możecie je teraz kupić na Minty Shop, są już dostępne. Także gdzie moja pensetka tutaj? Doklejam, nakładam klej Lash Grip na krawędź mojej rzęsy i doklejam do zewnętrznej części powieki. Rzęsy mam doklejone i dały mi tutaj taki efekt, jakiego oczekiwałam, czyli przyciemniły i podniosły mi kąciki, zrównoważyły bardziej tą górną powiekę w stosunku do tej mocnej dolnej. I teraz wymodeluję sobie twarz. Mam tutaj bronzer firmy Revolution, Makeup Revolution w odcieniu Ultra Fair z tego trio tutaj. Bardzo lubię ten jasny. I wymodeluję nim twarz. Przy tego typu makijażu, takim mocnym makijażu graficznym oczu, modelaż twarzy może również być mocniejszy. Także ja sobie tutaj troszkę pomacham tym bronzerem. Tym razem w roli mojego rozświetlacza wybrałam Vivid Baked Highlighter firmy Makeup Revolution w odcieniu Peach Lights, czyli to jest taki rozświetlacz wypiekany, który ładnie opalizuje na różowo. I na koniec na usta nałożę błyszczyk. Anastasia Beverly Hills wypuściła nową kolekcję wielu, wielu pięknych odcieni, mocno kryjących błyszczyków, które Wam pokazywałam również na Facebooku. Odcieni jest mnóstwo i ja właśnie tutaj waham się między tymi tutaj trzema. Ta mocna fuksja, albo ten delikatny róż, albo ten taki coś pomiędzy, bardziej troszkę może w ciepły róż. I chyba wybiorę ten, tak się skłaniam ku temu najbardziej. To będzie właśnie tak coś pomiędzy. Zobaczycie, jakie mocne krycie mają te błyszczyki. I jeżeli jesteście zaznajomione z OCC Lip Tar, to jest właśnie coś takiego, takie mocne krycie to ma. I one też farbią troszeczkę usta. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Farbią troszkę też usta, więc nawet jak ten kolor się zedrze, to jeszcze jakiś tam odcień zostaje na ustach. Bardzo ładnie zresztą pachną, troszkę tak cukierkami, wanilią. Są bardzo trwałe i komfortowe, dlatego chętnie po nie na co dzień sięgam.
I tak wygląda już mój gotowy makijaż, taki arabsko-wakacyjny, przy użyciu nowości, które chciałam Wam pokazać, zaprezentować. I widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych tutorialach. Do zobaczenia. Pa!